Siema, siemaneczko, jestem Alnairth. A w dzisiejszym odcinku pokażę, co jest w nowej aktualizacji. No, to coś na pewno się zmieniło. To świąteczna aktualizacja. Wszystko zobaczymy i ten. Jak coś jestem widzowie chory. No. Znowu tak jak w tym roku mamy darmowe nagrody. Ale to nie tylko. Także mamy znowu rzeczy, które są. Nie ma ciastka? Już większość skinów nie ma. Jest nowy PS Plus, pakiet od PS Plus. No. Ale zobaczmy te prezenty. Witaj. Prezenty. Festiwalu zimy. Spakowuj codziennie darmowy prezent przez 14 dni i rozgrzej się przy świątecznym polanie, by załapać się na doładowanie expa. Okej. No, tak samo będzie Mr. Beast jutro. To też będzie odcinek albo live. Unikaj zagrożeń, zbieraj monety i przetrwaj ekstremalną wyzwania na wyspie wyzwania ekstremalnego przetrwania Mr. Beasta. Ukończ zadania do godziny 1 5 stycznia, by zdobyć grafiki Mr. Beast Gaming i ekran wczytywania gry Survival Mr. Beast. No, tak jak mówię, jutro będzie Mr. Beast. Bez obaw, 16 grudnia. Coś będzie znowu. A czy ten filmik to był... A tego... To chyba widziałem. Tak. Mogłem nowy filmik. Ja już go widziałem. Widzowie.
No. I tak ogółem to widzowie wygląda. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Witaj. Co możemy tutaj zobaczyć? Pierwszy prezent. Okej. Okej. To są te nagrody, ale zrobiłem jedno zadanie. Dobra, kominek. Exp. Fajnie. Czy to co kilka sekund? Tak, exp jest. Okej. My pada. O. Motor. Co tam? Okej. Prezenty. Okej. Mamy coś na górze? A mamy. Można zgasić to. Coś jeszcze. A jak kilka razy? Może trzeci? Coś jeszcze powinno tu być. No nie wiem. Mamy prezenty ogółem. Tu już widać, że to na pewno będzie płyta od Doom Slayera. A ten można otworzyć? Można. A może postukać. W sumie te postukanie nic nie daje. To na sam koniec. Został na sam koniec, czyli skin. Ale tutaj mamy rzeczy, bananek zamrożony. <coughs> Widzowie. Dobra, a zobaczmy nas z drugiej strony. Aha.
Super. No. I tutaj mamy kolejny prezent. To jest nie prezent na sam koniec. O. Nie mówcie, że tylko jest jeden prezent na sam koniec. A tu nie ma więcej na sam koniec? Dobra, tu na pewno wiemy, że płyta Doomslayera. Jaki sobie prezent otworzyć? Ja bym otworzył o ten. Dobra, otwieramy. Pierwszy dzień i co będziemy mieć? Malowanie. Aha. Okej. Czyli mamy, no... Na razie tyle. To co mamy. Graffiti. Znaczy nie graffiti, tylko malowanie. Jeszcze no... Plecak. I kilof. No dobra, widzowie. Na razie tyle. Czy coś się na mapie Fortnite zmieniło? Chyba nie. Ale mówię chyba. Bo całej mapy tak nie miałem odblokowanej. No, widzowie. Do jutra. Raczej. No to pa, widzowie. Siemasz. No.